No i witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale Profesor Detektorysta. W kolejnych wykopkach. Na razie się rozsiadłem tutaj e, obok tej studni. Zobaczymy, co będzie. Studnia na naprawdę tak otwartym terenie, tak wielkich terenach, że nie wiem, czy mi starczy lat, żeby to wszystko zrobić. Natomiast mam nadzieję, że będzie ciekawie. Czy będzie, czas pokaże, wykopki dzisiaj pokażą. Trzymajcie kciuki za fajny wypad. Ja Wam życzę miłego oglądania, zostańcie do końca. Subskrybujcie ten kanał z dzwoneczkiem powiadomień, możecie też zostawić łapkę w górę, bardzo mi to pomoże w rozwijaniu kanału. No i do pierwszego dołka, moi drodzy, lecimy.
Sprawdzamy tu
No dobrze, pierwszy dołek za mną, jak widzicie duży klucz w dobrym stanie i jak widać na wykopkach można nawet znaleźć rzeczy codziennego użytku, takie właśnie jak klucze, nie pierwszy raz już zresztą. Natomiast jak widzicie testuję kolejne rękawice od zwiadowcy historii, tym razem taka firma. Zresztą dam Wam link w opisie tego filmu, jak i do poprzednich, które testowałem w poprzednich odcinkach. Jeśli oglądaliście, to sporo osób pytało, że fajne rękawiczki, czy polecam. Polecam na pewno. E, teraz patrzę takie, też naprawdę fajnie wykonane, solidne, z fajnych materiałów, także myślę, że też będę, będzie to kolejna dobrze służąca para rękawic na wykopkach. Lecimy dalej. Przepiękny sygnał, czterdzieści jeden czterdzieści dwa, dosyć płytko. Oby nie polmos, a może być naprawdę fajny kolor. Mówię, nowe pole to zawsze jest e, taka niewiadoma. I mamy to gdzieś tutaj, już wykopane. Gdzieś tutaj to mamy. Dobra, muszę się wspomóc pinpointerem. Gdzie my to mamy? Tutaj. No i coś jest. Ale co to? Plomba, kapsel, kapsel tylko niestety. Tuż obok był drugi taki sam sygnał, też czterdzieści jeden, czterdzieści dwa, równiutkie, ładny sygnał na powierzchni, więc nie nagrywałem myśląc, że jest to po prostu drugi polmos, aczkolwiek no nie, jest to moneta, jest to pewnie P R L-ek, najpewniej. Tak jest, dwadzieścia groszy, moi drodzy. Aluminiowe, P R L-owskie dwadzieścia grosiła. czterdzieści cztery, no to jeszcze wyżej niż poprzednie. Dobre sygnały. No i co, polmos? A nie, kawałek chyba łyżki będzie, jakiegoś sztućca. Tak jest, zgadza się. Jest coś na tym? Nie ma nic. Cynkowe dziadostwo.
O tutaj. Tutaj jest pieniądz. Jakiś pieniądz jest. Czy to będzie boratynka, czy nie? Mogłaby być nawet i boratynka, jak na jedne z pierwszych dołeczków. No niestety nic na niej nie widać. Tak przeczuwałem, że tak może być. Natomiast jest dzisiaj druga monetka, ta jest starsza. Najpewniej boratynka, no bo, <laughs> no bo co, co by innego mogło być tej wielkości miedzianego. No ale i tak fajnie. trzydzieści, trzydzieści cztery. Może będzie kulka, a może i nie. Trzeba to sprawdzić. No i łuska niestety. No i jak nagrywam, no to za każdym razem wychodzą śmieci, a jak nie nagrywam, to akurat na samej powierzchni, tak jak widzicie tutaj, niekopany dołek i taki, taki duży moniak wyskoczył z niego. Gruby, oby tylko nie P R L, chociaż się obawiam właśnie, że tak będzie. P R L, kurde. Pewnie jakaś dycha. No chyba tak. Mniejsza z tym, moi drodzy, bo... Nie, złotówka jest. Królowa polskich pól i łąk. jeden złoty czterdziesty dziewiąty, bo to jeszcze ten mosiężny, taki miedziany, e, materiał wtedy był używany w czterdziestym dziewiątym roku. No dobra, jest spoko. Sygnał na samej powierzchni praktycznie. Trochę był łamany, aczkolwiek mam nadzieję na kolor. Okej, dobra, chyba widzę. Drucik tylko. czterdzieści cztery, czterdzieści pięć nawet, dlatego wam nagrywam. I podwójny praktycznie sygnał, więc jest coś płytko i zobaczymy, czy nawet nie trzeba będzie kopać. W taki sposób można rozpoznać właśnie, czy coś jest płytko, czy nie. Czy pinpointer to złapie w miarę, czy jednak będzie coś głębiej. A jednak się my... A nie, jest. No to jest i tak dosyć płytko. Coś tutaj jest. Ale co i gdzie? No mi to uciekło. Mamy monetę. Tutaj. Mała monetka. Dlatego w-, myślałem, że będzie jednak jeszcze płycej. No ale i tak to trzy cztery centymetry, może pięć. I mamy monetkę, czyżby boratynkę. Drugą dzisiaj najpewniej. No tutaj chyba coś nawet widać jest.
Chyba boratynka, wiecie? Jak mi się uda coś z nią zrobić, tak jest. Na sto procent boratynka. Jak mi się uda coś z nią zrobić produktami ze sklepu agoranum kropka p l, no to oczywiście wam wrzucę fotkę z prawej strony, jak monetka wygląda. I mamy chyba dzisiaj już czwartą, także super. Jeden z najpiękniejszych możliwych sygnałów. pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt dwa i się cały czas utrzymuje równiusieńko. Tutaj też spróbuję pinpointerem powolutku. Duży miedziak. Tak ogólnie rzecz ujmując, powinien być duży miedziak, ale może to być oczywiście coś innego. Nie musi to być oczywiście moneta. Jest moniak tutaj. Jest moniaczek, duży, gruby moniaczek. Czyżby krajcar może? Jest krajcar, kurde. Poznałem po tym, e, no, no wiecie, po tym wieńcu dookoła. Jest tutaj postać, jak dobrze pamiętam, chyba Franciszka drugiego. Ledwo co widać, poczekajcie chwilę, bo kurde, ale piękna moneta tutaj wyszła. No i spójrzcie tylko, jak ta moneta prześlicznie wygląda. Jest to oczywiście jeden krajcar, tak jak mówiłem, z tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego roku. Święte Cesarstwo Rzymskie, jest to Austria. I mamy tutaj piękną, piękną postać tutaj. Widać z piękną patynką zieloniutką. Tylko trochę ziemi na tej monecie. No coś pięknego. Duży moniak, jak widzicie, gruby. W porównaniu do boratynki, no to to jest dziesięć, może osiem boratynek, taka jedna moneta. No także robi wrażenie, super. Ostatnio wpadł trojak Poniatowskiego, teraz taki ładny krajcarek, a jeszcze jest sporo przede mną, także kurczę, no naprawdę obiecujące jest to nowe pole. Sygnał jakże wysoki, bo czterdzieści pięć czterdzieści sześć. I co? Co my tu możemy mieć? No P R L-ka pewnie, no nie? Pewnie P R L-ka. Tak jest. siedemdziesiąty szósty wielkościowo, no to dziesięć groszy, więc tak. Pozdrawiam siedemdziesiąty szósty, mamy szóstą monetę dzisiaj. Rzadka sytuacja, że na jedno machnięcie mamy dwa kolorowe sygnały, bo jeden jest tutaj. Dobra, wykopany, a drugi tutaj. I ten jest dużo ładniejszy i jest płycej. Więc patrzymy oba. To może pierw, pierw ten gorszy. Dobra, już słyszę, że chyba będzie żelazo. O ile to jest to, co wykopałem. Gdzie my to to mamy? Mamy w bryłce.
I to będzie tutaj. I mamy co? Jakieś dziadostwo. A dokładnie mamy stopek ołowiu. Ale przenieśmy się tutaj do tego lepszego sygnału. To sobie chowamy. I tutaj było naprawdę ładnie czterdzieści cztery. I co? Też jakiś śmieć, kurde, no widzicie. No tak bywa. Ładne sygnały, dużo ładnych sygnałów na tym polu, wysokich, płytko, więc pole na pewno e, na szczęście nie przechodzone, co mnie bardzo cieszy. No jest trojak, było chyba pięć monet do tej pory, także bardzo fajnie. Sporo też śmieci, bo niedaleko w tamtym kierunku jest droga, więc wiadomo, ten pług, ciągnik tutaj za każdym razem, każdego roku ściąga te wszystkie śmieci, ale to jest nieuniknione. I lecimy po prostu dalej. No powiem wam, że wyszła jakaś monetka, no nie, mamy moniaka, natomiast jest tak oblepiony, że nie wiem, przez chwilę myślałem, że nawet to jest współczesna moneta i wcale bym się nie zdziwił. Natomiast no tylko czyszczenie to e, uratuje choćby do identyfikacji, więc no nie wiem, nie wiem, naprawdę nie wiem. Myślę, że może to być rzeczywiście coś starszego, typu jedna, druga kopiejki, ale w stanie bardzo niefajnym. Powiem wam, że coraz bardziej mi się tutaj podoba i to naprawdę bardzo mi się podoba na tym polu. Mamy tutaj górę krzyżyka i to bardzo, bardzo fajne ma ten krzyżyk kształty. Mianowicie zobaczcie tutaj, usunę trochę tej ziemi. Kurde, zawsze zapominam ze sobą szczoteczki zabierać, ale mega fajny ten krzyżyk. Miedziany. No tak on wygląda. Jeśli on ma tutaj jakieś e, inskrypcje na sobie, no to oczywiście go oczyszczę, wrzucę wam fotkę, bo może być naprawdę e, troszeczkę starszy i ciekawszy. Super, naprawdę fajny strzał. Szkoda, że nie cały, no ale nie można mieć wszystkiego, wiadomo. Natomiast i tak cieszy niezmiernie taki fancik. Wracając stamtąd, praktycznie żadnego sygnału, ani jednego, no ale w końcu coś musiało się trafić. I mamy czterdzieści dwa, ale trochę ten dźwięk taki podłużny. Obawiam się, że to może być większy kawałek aluminium, ale oby nie.
Mamy to tutaj chyba w tej bryłce. Gdzieś tutaj coś jest. Aha. Co to? Polmos oczywiście. <laughs> Mamy złoto polmosowe tylko. No dobrze, moi drodzy, przyszedł czas na podsumowanie. Zakończone dzisiaj są już wykopki, zmagania w terenie. Czas poszukiwań to jakieś półtorej godziny do dwóch maksymalnie, jak dobrze liczę, także no niedługo, ale, ale fantów jest naprawdę sporo, no bo teraz właśnie patrzcie, jak to wychodzi. Mamy osiem monet, mamy tak, P R L-ki chyba trzy, trzy boratynki, nie, dwie boratynki, jedna jakaś jeszcze nie zidentyfikowana. Mamy gaciaka jeszcze już poza filmem wykopany, mamy ten kawałek ładnego krzyżyka, także super. No i oczywiście fant dnia, no to jest ten oczywiście krajcar, no bo trzeba przyznać, że naprawdę moneta okazała bardzo fajna, także super. No i co do jeszcze złomków, niedużo złomków, dwa większe złomki i takie pierdółki, jak widzicie. No także co, na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał, mi wykopki owszem, a zwłaszcza to, że mam kolejne, myślę, że na pewno fajne pole na kilka wypadów co najmniej. Jeśli możecie, subskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, zostawcie też łapkę w górę pod tym filmem, nic Was to nie kosztuje, mi bardzo pomaga w rozwijaniu się i swojego kanału, oczywiście swoich twórczości, treści i tak dalej, które wstawiam. Możecie też napisać jakiś komentarz, obojętnie jaki, czy to kropka, czy to kciuk, minka, obojętnie co, też mi to bardzo pomaga w rozwoju, także z góry dzięki, do następnego odcinka, trzymajcie się, cześć!